Cześć! Witam Was wszystkich. Dzisiaj nagram moją kolekcję L P S. Jak na razie ona jest mała, bo mam ich dopiero sześć. A będę ich miała siedemnaście na Wigilię. Zapraszam do oglądania. I przepraszam, że tak mówię dziwnie, ale mam katar. I będę prezentowała przy pudełku po chusteczkach, bo fajne tło. Dobrze, zaczynajmy. Pierwsze takie moje pet shopy to zestaw takich czterech. Czekajcie, ja je może wezmę i wam przedstawię to w lepszym świetle. Dobrze. Był tam taki brokatowy, co ma w uszach taki niebieski brokat i tutaj ma taki pomarańczowy. Ma fajne uczucie, jak się dotknie ten brokat. Oj, wygląda tak. On jest z zestawu Podniebne wróżki. To jest jeden z nich. Taki kwiat, kwiatowy, jakiś tulipanowy. Do niego był, jego zwierzaczek wygląda tak. Taka mała dżowniczka. Jakaś gąsienica. Yy, dobra, to, się, to jest chyba chłopak, z tego co pamiętam. Więc w sensie chyba jak dziewczyna, nie pamiętam. To chyba... Jak wiecie, to ja w bonus L P S nagrywam to jako tato, bo nie mam żadnego chłopaka L P S-a. Ale to jest dziewczyna, ma na imię Niebieska. I do niej zwierza-, zwierzaczek, co się nazywa Gąsi. E, ten zwierzak to jest kwiatka. Taki fajny, ma tu taki pyszczek. I mu tak, taki fajny jest. Może widzieli, yy, mo-, moje pet shopy widzieliście już w odcinkach, ale ja bym chciała wam je przedstawić. Tu ma taki fajny ogonek, taką kuleczkę jak chomicz. Chomik. A do niej jej zwierzaczek to taka biedroneczka ze skrzydłami, taka fioletowa. Może nie widzicie, ale tutaj ma takie kropeczki. Takie sześć kropek. Tu trzy i tu trzy. I tu ma takie skrzydełka. Dobra, to można odłożyć. O, dobra. To się nazywa kwiatka, jak mówiłam. To się nazywała ta wiśniówka.
Dobra, yy, taki następny, co dostałam go od koleżanki tak na przerwie, to ona do mnie... No akurat był koniec przerwy, co nie? I ona do mnie podeszła i powiedziała trzymaj. I po prostu mi go dała tak. Taki, to taki tygrysek. Tutaj ma gwiazdkę, tu ma gwiazdkę, raczej gwiazdki. Wtedy się strasznie i ogromnie z niego cieszyłam. Jak wróciłam do domu po lekcjach, to od razu za- zaczęłam się nim bawić. Naprawdę fajny. I pozdrawiam Tchesa Rękę L P S. No. Bo ona jest moją ulubioną youtuberką jak z L P S-ów. Tak jak Martyna Post z Monster High, więc pozdrawiam. Następnym, i to następnym, poczekajcie, bo nie, nie, dobra, nie będę pokazywała od takiego następnego akcesoria, bo to jakiś talerz albo czapka. Już go prezentowałam. To jest taki różowy jamnik. Patrzcie. Taki fajowy. To jest mój najulubieńszy, bo mi go mama ostatnio kupiła. A takie nowe to ja najbardziej lubię. Ale tak z pet shopów to ja chyba brokatowe lubię. Ale tak to lubię tego różowego pieska. No ja tak aż za różowym nie latam, bo bardziej wolę czarny, błękitny, coś w tym stylu, ale bardziej tak czarny. Lubię, ja bym chciała mieć takiego czarnego, lakierowanego pet shopka. Jeżeli macie czarnego, to napiszcie. Bym chciała zobaczyć, jak on wygląda i chciałabym, żebyście nagrali filmik z niego. Tego czarnego pet shopa, bo ja bym chciała czarnego kotka, takiego małego jakby. Takiego czarnego kota, takiego z wielkości takiej, tylko że troszeczkę mniejszy, tak gdzieś do oczu będzie jej sięgał. I ona ma na imię... Oj, kurde. Ta ma na imię Teresa, ta ma na imię Trusi, Trusi, Trusi. Ten ogonek mi się jej podoba, taki fajny, mały. Może wy nie widzicie, że on jest taki mały aż, ale bo na kamerze to wszystko powiększa. Myślę, że moja kolekcja się wam podobała, tak, chusteczki. Ym, e, możecie komentować, subskrybować, dawać łapy w górę.
A jeżeli wam się podobało, napiszcie L LPS, lpsy napiszcie. A jak wam się nie podobało, to napiszcie, y, jak byście mieli napisać. Napiszcie po prostu czarny kot. Bo moja kolekcja to na dopiero na, na szóstego Mikołaja to będę dostanę chyba taki zestaw z jedenastoma, więc żegnajcie się i pa pa!